Przed wyjściem na mecz powiedziałam dziewczynom, żebyśmy zrobiły sobie prezent świąteczny.
Fajne święta, fajnie jechać na święta z takim szczęściem i dumą ogólnie z zespołu, bo to jest coś fenomenalnego, co dzisiaj zagrałyśmy.
Zagrałyśmy bardzo dobry mecz, szczególnie przed świętami, bo pewnie głowa już troszeczkę była tak w stronę troszeczkę też tych świąt, ale cieszę się, że w tym czasie udało nam się jeszcze troszeczkę skoncentrować i wygrać ten mecz za 3 punkty.
Na pewno cieszy, że kończymy rok w taki sposób z bardzo mocnym zespołem, mimo że bez dwóch podstawowych zawodniczek nie ma to dla nas żadnego znaczenia, bo my graliśmy w niesamowitym rytmie, w takim transie siatkarskim, o który się walczy.
Wydaje mi się, że troszeczkę nerwowo weszłyśmy w ten mecz, także pierwszy set troszeczkę nerwowo, ale udało nam się zmobilizować, byłyśmy zmobilizowane, ale udało nam się uspokoić tą grę, no i poszło w drugim secie i w trzecim secie.
Myślę, że pomimo naszej jakiejś takiej dużej motywacji w tym pierwszym secie, to, że oddałyśmy przewagę, to, że dziewczyny z Piły jednak znalazły sposób w tej końcówce, sprawiło, że my też trochę na tych emocjach opadłyśmy, już nie wierzyłyśmy może tak bardzo w tą wygraną i no tak, myślę, że ten pierwszy set zaważył, to mogło się zupełnie inaczej potoczyć, gdybyśmy miały 1-0 dla nas.
Na pewno dziewczyny z Warszawy dużo mocniej by napierały, gdyby wygrały tego pierwszego seta. Ja się cieszę, że go przewalczyliśmy, bo w pewnym momencie zdarzyło nam się parę takich piłek, które do końca meczu już nam się nie zdarzały. Więc fajnie, że przetrzymaliśmy to bardziej mentalnie, bym powiedział, bo sportowo to nie był jeszcze ten poziom, który prezentowaliśmy później, także cieszę się, że głowa zagrała, że zachowaliśmy trochę więcej spokoju niż Warszawa. No i na drugiego seta wychodziliśmy z 1-0 dla nas.
Myślę, że w tym trzecim secie już tak się nakręciłyśmy w tą swoją grą i zobaczyłyśmy, że tak naprawdę no, większość tych elementów nam, że tak powiem, wychodzi. I myślę, że to dzięki temu udało nam się no, tego trzeciego seta wygrać.
Ja myślę, że my troszeczkę odpuściłyśmy w pewnym momencie, chociaż też w odpowiednim przycisnęłyśmy, dlatego ten set do 16 był wygrany.
Myślę, że ten trzeci set to był efekt gry naszej przeciwniczek całego meczu. My wtedy już tak naprawdę Nie dodawałyśmy nic nowego od siebie, cały czas prezentowałyśmy to samo, nie zmieniałyśmy swoich jakichś takich problemów. No a dziewczyny po prostu umiały to wychwycić, postawić się nam i one grały coraz lepiej, a my stałyśmy, że tak powiem, w miejscu w takiej no nie najlepszej dyspozycji.
W tym trzecim secie ja sądzę, że dobra praca na relacji blok-obrona. Warszawa popełniała, myślę, że sporo błędów, ale z tych błędów też trzeba umieć korzystać, bo jakby te błędy się zdarzają, bo to jest żeńska siatkówka, ale na relacji blok-obrona byliśmy tacy stabilni. Ja bym to nazwał stabilni, dosyć czujni. Na moment może uciekła koncentracja, ale potem jak wróciliśmy do tego poziomu skupienia, wszystko się działo już jakby na naszych zasadach bardziej.
Wiadomo, że popełniałyśmy też swoje błędy, ale bardzo szybko z nich wychodziłyśmy, poprawiałyśmy i nie kopałyśmy się w nich i to jest najważniejsze, bo wyszłyśmy zwycięsko 3-0.
Spodziewałam się czegoś więcej może od drużyny z Warszawy. Wiadomo, nie były pełnym składem, ale myślę, że my tak narzuciłyśmy swój styl gry, że nie miały dziewczyny nic do powiedzenia.
Piła zagrała naprawdę super mecz.
Na pewno jesteśmy wyżej niż rok temu w tabeli. To było dla mnie istotne, żebyśmy po prostu byli zespołem lepszym pod każdym względem, sportowym, wynikowym. Na tą chwilę zamykamy rok lepiej niż rok temu i to mnie cieszy. Było dużo narzekania, może w październiku, w listopadzie, jednak pokazujemy, że potrafimy grać w siatkówkę, że jesteśmy cierpliwi i co najważniejsze w sporcie, mamy do siebie zaufanie i to zaufanie doprowadziło nas do tego momentu, a na pewno po świętach będziemy się tym zaufaniem dalej kierować i prowadzić, żeby na playoffach tak naprawdę wyglądać jak najlepiej.
Teraz jedziemy do domu, odpoczywamy, mamy kilka dni bez siatkówki, no i później wracamy i trenujemy dalej.